Maria Konopnicka, Pranie. Pucu, pucu, chlastu, chlastu. Nie mam rączek 11. Tylko dwie mam rączki małe, lecz do prania doskonałe. Umiem w cebrzyk wody nalać, umiem wyprać, no i zwalać. Z mydła zrobię tyle piany, co nasz kucharz ze śmietany. I wypłuczę, i wykręcę, choć mnie dobrze bolą ręce. Umiem także i krochmalić, tylko nie chcę się już chwalić. A u pani? Jakże dziatki? Czy też brudzą się manatki? U mnie? Ach, to jeszcze gorzej. Zaraz zdejmą i co się włoży. Ja i praczki już nie biorę. Tylko co dzień sama piorę. Tak, to praca zawsze nowa, gdy kto lalek się dochowa.